21 styczeń nastał, upragniony, oczekiwany długo, długo dzień przeze mnie. A z jakiegoż to powodu? A z takiego, że w tej oto skrzynce na listy pojawiła się przesyłka. Mam nadzieję, że jest to ta przesyłka długo oczekiwana z innego kontynentu. A jeśli nie ta, to jedna z kolejnych, na które czekałam. Nie mam kluczyka, ale może jakoś wydobędę, słuchajcie, kopertę. Ajajaj, nie chce się człowiekowi iść, z pracy wrócił i tu przez dziureczkę widzi coś. Już prawie, już prawie, tak, prawie, prawie to śnieg w butach. Uchwyciłam wreszcie kopertę. No i co? Inny to kontynent czy Unia Europejska? Unia Europejska. A jaki kraj? Kraj to Chorwacja. Zatem niebawem nastąpi otwarcie tej przesyłki i jeszcze jednej, która ma również odmianę arbuza, taką, która znajduje się w tej oto przesyłeczce. Oho. Frecia nadciąga, była na minutowym spacerze. Dawaj, Fretusie, dawaj. Dawaj, Fretusie. No i się pośliznęła sierota. No, tak ślisko.